Co porabiacie?
Robimy projekt do szkoły na walentynki.
Mama, ale nie mamy pomysłu.
Oj, hmm. Widzę, że macie jakieś kartki przygotowane, ale są puste. Wiecie co? Mam pomysł.
Taki.
Chcecie ze mną zrobić taki mały projekt?
Tak.
Tak.
Może moglibyście go pokazać w swojej klasie?
Uuu.
Wydaje mi się, że nikt takiego jeszcze nie przygotuje.
Tak.
To kto mi pomoże przygotować?
Ja!
Ja.
Okej, co potrzebujemy? Potrzebujemy talerz, wodę i mazak. Ojej, zapomniałam. Potrzebujemy jeszcze słomkę. Okej, widzę, że macie wszystko przygotowane bardzo dobrze. No to zaczynamy.
Co to trzeba robić?
Okej, który kolor wybierzemy pierwszy? Różowy czy niebieski?
Niebieski. Niebieski.
Różowy.
Okej, to może zrobimy dwa serduszka. Jedno niebieskie, a drugie różowe. Co wy na to?
Tak.
Super, okej. Dobrze, to mama narysuje serduszko na talerzu, a wy patrzcie uważnie, co mama robi, żebyście mogli zrobić to samo w szkole.
Okej.
Okej.
Ok? Ok, pierwsze zrobimy niebieskie serduszko. Pamiętajcie, że musi być w środku pokolorowane. Ok, pierwsze serduszko zrobione. Teraz spróbujemy zrobić różowe serduszko. Serduszka mamy już gotowe. Teraz potrzebujemy zalać je wodą. Zalewamy teraz wodą.
I teraz dmuchamy słomką. I mamy takie kręcące się serduszka.
O, mama, jak ty to zrobiłaś?
A, no to widzieliście sami. I co, podoba wam się?
Tak.
Wydaje mi się, że nikt takiego projektu w szkole nie zrobi na walentynki. Także dzieciaczki będą mogły same później zrobić to w domu. Teraz ty, bingo, spróbuj.
Okej.
Niech się serduszka kręcą dookoła.
Mama, bingo dmuchnęła i zepsuła moje serduszko.
Nic się nie stało. Zawsze możemy zrobić nowe.
Okej.
No dobrze, to ten projekt mamy zakończony. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, ale to tylko w domu, bo takie rzeczy będziecie musieli zrobić z osobą dorosłą. Dobrze?
Okej.
Także tylko ten projekt możecie wykorzystać w szkole, ale jeszcze możemy wymyśleć jakieś inne fajne rzeczy na walentynki. Dobrze, to poczekajcie, mama to posprząta i przyniosę następne rzeczy, ok?
Okej.
Okej.
Do naszego następnego projektu potrzebujemy kwasek cytrynowy, świeczkę, patyczek do uszów i kartkę papieru.
Okej.
Co to się robi, mama?
Teraz zrobimy sobie taką tajemniczą wiadomość.
O!
O.
Mama coś napisze, a później odczytamy mój napis nad świeczką.
A co?
No to zobaczycie.
Okej.
Okej.
To poczekajcie sekundkę, mama zaraz coś napisze dla was.
O.
Okej, już prawie kończę. Zapalimy sobie teraz świeczkę. Już nasz napis prawie wysechł.
I ciekawe, co tam mama napisała.
A, co tam za szepty jakieś słyszę?
Nic!
Nic.
No, to musicie poczekać. Już zaraz będzie nasz napis suchy.
Czemu tu jest ogień?
A, no zobaczycie same zaraz.
Czy tutaj nie ma lawy?
Musicie być... No, raczej mama lawy nie robi.
O nie, kto?
Blue i Bingo, pamiętajcie, musimy zachować ostrożność. Nie możemy dotykać ognia.
Okej. Mama, jak dojdziesz ognia, to się poparzysz.
Brawo, Blue, masz rację. Próbujemy odczytać teraz naszą wiadomość. Zobaczymy, czy mamie się to uda. Prawie nasz napis jest gotowy. Hej, to jest nasza ukryta wiadomość, dziewczynki.
Mama, czy tu pisze? Kocham cię.
Tak, Blue, dobrze.
Kocham cię, mama.
O, ja też cię kocham i ciebie też, Bingo. Bardzo. I co, podoba wam się?
Tak.
Tak.
Tylko pamiętajcie, jeśli chcecie wykonać taki projekt w domu, musicie to robić z osobą dorosłą.
Mama, co, rob- co robimy teraz?
Tak, Blue? Okej, to pokażę wam jeszcze jedną rzecz, albo może dwie i resztę coś będziecie musieli sami zdecydować, co pokażecie w szkole, dobrze?
Okej.
Okej.
Okej, to poczekajcie chwilkę. Okej, dziewczynki, mam dla was dwie kartki. Jedna jest z taką pandą, a druga jest z minionkami.
Ja chcę.
Będziecie mogły napisać może jakąś wiadomość dla swojego best friend.
Okej.
Okej.
Ale jeszcze coś wam pokażę.
A co?
To.
Chcecie coś zobaczyć?
Tak.
Tak.
Okej, to to jest dla ciebie, Blue, a to jest dla ciebie, Bingo.
Okej.
Teraz musicie skakać jak najwyżej się da.
Okej.
Okej.
No to do dzieła. Skaczemy, skaczemy, skaczemy. Mocniej, mocniej. O, o, co to się dzieje? Co to się dzieje? Patrzcie, co to się stało. Napompował się taki balonik.
Ja też mam.
Wow! Coś to wyskoczyło. Co to było? Okej, dziewczynki, mama idzie sprawdzić, co tam tata robi, bo jakoś bardzo cicho siedzi na tym komputerze.
Tak.
Dobrze, to wy teraz możecie sobie zrobić kartkę walentynkową.
Okej, mamusiu. Kocham ciebie, mama.
I ja też.
Ja ciebie też. O, dobra, no to proszę. Ty, Blue, dostaniesz z minionkami, a ty z takim pandusiem.
Dziękuję.
Bingo.
Narysuję serduszko niebieskie.
A ja narysuję czerwone.
Bandit, a co ty siedzisz tyle na tym komputerze? Co ty tam oglądasz? A nic, jakiś mecz. No dobrze, to zaraz proszę wynieść śmieci, okej? Ja idę robić małe porządki w domu. Jasne, jasne, zaraz. Znowu te śmieci.
Okej. Postawię tutaj.
O, Blue i Bingo, jesteście już z powrotem. I co? Jak projekt się udał?
Wszystkim się podobał.
O tak, zrobiliście to ze serduszkiem?
Tak?
Tak.
No to fantastycznie.
Mama, nie uwierzysz, ile dostaliśmy rzeczy.
O tak?
Patrz, mama, ile dostałam.
Ja też.
Wow! To musicie pokazać.
Patrz, mama, dostałam takie serduszko.
Wow, a co tam jest w środku?
Otwiera się i jest taki dinozaur. Dostałam. Taki dinozaur z kusi.
Wow, super!
Poczekaj, otworzę. Poczekaj. Poczekaj.
Ojej, ile prezentów!
I patrz. Jest bardzo skusi.
Wow!
Dotknij.
O, super! No to będziesz miała nowego przytulasa do spania.
Tak.
I co tam jeszcze masz? Pokaż.
I jeszcze mam,
O, jakiś papet widzę, serduszko.
ja mam jeszcze takie serduszko Be Happy.
O, świetne. Co ja tu jeszcze widzę? O, jakiś brylok.
Dostałam jeszcze takie coś na rękę.
O, taka bransoletka i można ją... Upsi! Gdzie ona poleciała?
Och, zaraz podniosę. I co to jest?
Mam jeszcze takie coś.
To jest chyba... Co to jest? O, jakiś slime. Hmm, super. O, dzięki, bingo. Tu mamy taką bransoletkę.
Mam, mam jeszcze serduszka.
Super. Dobrze, teraz może bingo, pokaż ty, co dostałaś w szkole.
Ja dostałam Play-Doh.
O, wow, pokaż. A co to za naklejeczki serduszka?
Mhm.
A jaki kolor Play-Doh?
Green.
Zielone, tak?
Tak.
O, super. O, bingo! Jakie wielkie serduszkowe okulary.
Tak, one są Barbie.
Super, wiesz co, ja też mam takie serduszkowe okulary. Chcesz zobaczyć?
Tak.
Patrz, bingo. Będziemy mieć podobne okulary.
Tak, ładnie wyglądasz.
A, dziękuję, dziękuję. No dobrze, pokaż jeszcze, co dostałaś, bo jestem...
Chcesz? Chcesz powąchać?
Mmm, pachnie jak jabłuszko zielone.
Tak.
Super, a co to jeszcze masz? O!
Zrobiłam funny face.
O tak, zrobiłaś to w szkole?
Tak. I, i zrobiłam takiego pieska.
Super. Pięknie. A co to jest to? Bo to przywróciło moją uwagę. Co to za kredka?
To, to jest kolor tęczy.
O, proszę, zobaczcie. Jaki ołówek kolorowy. Musimy zobaczyć, nastrugać i zobaczyć, jak on maluje. Co tu jeszcze masz?
Ja mam też bańki.
O, bańki dostałaś?
Tak.
Ja, ja też mam bańki.
O, pokaż. Ty masz blue czerwone. O, chyba już zużyłaś wszystko. A co to jest w tej pieczątce? O, to jest chyba jakaś specjalna walentynkowa poczta. Mogę zobaczyć? Bingo, mogę zobaczyć?
Tak.
Pokaż. To jest jakiś chyba list walentynkowy.
Fajne?
Wow, super!
I się dostał taki zeszyt.
O, wow! Piękny! To będziesz mogła robić swoje jakieś notatki szkolne.
Mama, ja też dostałam notes.
Wow, popatrz, jakie fajne serduszko. Też będziesz mogła robić swoje jakieś notatki.
I mam to.
Mama.
A co to jest, Olaf?
Tak.
Mama.
Tak?
Ja zrobiłam to w szkole.
Wow, super! Co to mamy? Co to mamy? To jest jakiś Spider-Man. Okej, dziewczynki, idziemy zjeść obiad. Resztę pozwolę wam na trochę wolnego czasu. Będziecie mogli się pobawić wszystkimi rzeczami, które dostałyście ze szkoły. Uważam, że wasz dzień walentynkowy w szkole był chyba fantastyczny, co?
Tak.
Okej, kochani. Jeśli podobał się wam nasz filmik, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, jeśli chcielibyście dostawać więcej takich fajnych filmików. Życzymy Wam Happy Valentine's Day, kochani. Mamy nadzieję do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.